Spróbujemy sobie uciec. O, żeż ty! pięć tysięcy dostaliśmy mandatu! Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Hogaty, a dzisiaj zagramy sobie na kolejnym polskim serwerze na Robloxie. Dzisiaj zagramy sobie na serwerze, który nazywa się... Czekajcie, bo taki serwer był, ale ten drugi też był. Project South Eastern Poland, który ma w nazwie Projekt Świętokrzyskie, czyli nie wiem, czy to jest połączenie tych dwóch serwerów, czy jak to wygląda. Wygląda to na pewno inaczej minimalnie niż wyglądało kiedyś. Mamy w tym miejscu na początku rozgrywki recepcję i tutaj powinniśmy prawdopodobnie kupić sobie jakiś samochód do rozwożenia paczek, przynajmniej tak mi się wydaje. Oczywiście, jeżeli odcinek wam się spodoba, zostawcie proszę łapę, suba, komentarz oraz wpadnijcie na Instagram czy Discord. Wszystkie linki jak zwykle macie w opisie pod filmem. No i teraz tak, ja się czasem zastanawiam, czy wam to w oczy nie razi, czy was w to oczy nie razi, jeżeli macie tak porozrzucane samochody po prostu, nie? Ni to ceną, ni to nazwą, no kurczę, no tak dziwnie jakoś. No też zamiast te najtańsze, żeby gdzieś na górze się wyświetliły. Eee, trzy tysiące siedemset możemy wydać na auto, czy Audi. No dobra, kupmy to, żeby mieć cokolwiek. Jak no, not enough money? No trzy tysiące siedemset, a ja mam cztery tysiące pięćset tutaj jest napisane. Jeszcze z tysiąc zarobiłem. Jak mnie nie stać niby? Ej, dobra, czemu mnie nie stać niby? Czemu ja mam tu inne pieniądze, a inne pieniądze? Co to jest? cztery i pół tysiąca mam w czym? I tysiąc mam w czym? Yy, w banku mam pieniądze? Czekajcie, jak to wygląda? Gdzie ja w ogóle jestem przede wszystkim? Ja mam cztery i pół tysiąca w portfelu, a tysiąc w banku. No to czemu tu nie mogę kupić yy, samochodu? Czy tu zżera pieniądze z banku jakby? Hmm. To jest dobre pytanie. Fajnie byłoby na to znaleźć odpowiedź. Tak, tutaj się wyświetla, że mamy tysiąc, więc to jest jakby pieniądze z banku. Okej, a jak ja mam wrzucić pieniądze do banku w takim razie? No, wchodzę na serwer i mam cztery i pół kafla. No jak ja mam tę kaskę do banku wrzucić? Mamy tu gdzieś na respie bankomat? No bo ty, no przecież jak ja mam to zrobić niby tak normalnie, żeby, żeby pójść i kupić samochód pierwszy do gry? No bo widzicie, na ten moment, no przecież ja nic nie mogę zrobić, bo ja nie mam kasy. O, ale dostajemy po pięćset dolarów dostajemy za granie, więc ja już dostałem trzy razy po pięćset, mimo że dosłownie jesteśmy tutaj jakieś cztery minuty.
Ej, dobra, ale to jest ciekawe. Z jednej strony to jest ciekawe, z drugiej strony jest bardzo irytujące, że... że nie możemy nic z tym zrobić. Do samochodu komuś nie wejdziemy, chyba że to są tylko samochody takie, wiecie, fejkowe, które tutaj sobie stoją. No ale spróbujmy, no. Nie będę przecież czekał, aż ja zarobię za przebywanie. Dobra, jest bankomat, faktycznie. Jest bankomat. I teraz tak, skanujemy się. Please connect by the help. Yy, to my musimy zdepozytować tak naprawdę, bo nam nie są potrzebne te pieniądze. My potrzebujemy ich w banku. Dobra, okej. Czyli tutaj wrzucamy sobie do banku i teraz idziemy w to miejsce i teraz dopiero będziemy mogli kupić prawdopodobnie. Ale to szkoda, że nie zżera kasy z gotówki też, nie? Bo podobny system przecież jest na For Life'ie chociażby. I tam wtedy w razie W to pieniądze zżera albo z tego konta, albo z tego. No dobra, mamy pierwszy pojazd. Nie wiem, czy mamy cokolwiek do roboty jako, jako zwykły gracz. Yy, Adonis? A to co to jest w ogóle? Tego chyba nie powinno być w ogóle. To nie powinno być chyba widoczne. Czekajcie, delivery. Mamy też szambo i odpad. Wylej szambo do rzeki. Mamy strażaków, mamy policję, mamy road assistance, mamy staff on the team. Dobra, czy ja tam nie mogę dołączyć? Dobra, ale dołączmy do delivery jakby, żeby sprawdzić, czy możemy tu coś zrobić. Możemy wziąć na pewno... Aha, tu jest take the job niby, ale to my tak naprawdę paczkę bierzemy, a nie pracę. Czyli bierzemy sobie pa- paczuchę i teraz możemy zrespić pojazd w końcu. Dobra. O, jak to... O Jezu, jak dziwnie ten pojazd działa. No. O, dobra. Znowu zgasł? Co jest z tym samochodem? Dobra, w prawo. Muszę się zastanowić w ogóle, co, co przed P C D jeszcze powrzucać. Czyli właśnie dzisiaj, jutro i, i pojutrze. W poniedziałek już P C D pewnie będzie na kanale. Możliwe też, że na drugim koncie będziemy testowali trochę inaczej P C D. Na kanal, na kanale Hogaty, to też zapraszam. Dobra. No i cyk przez pole.
Ty, faktycznie mogę tak tym polem jechać. Message from Olivier. Fiat z wypadku na pomocy drogowej, co? Czyli to można chyba klikać. Okej, ale tych chyba stopni ja nie powinienem widzieć jako gracz. To wygląda mi na, na coś, czego ja w ogóle nie powinienem widzieć tutaj. Już abstrahując, że te, te, tego nie powinno być na, na dostępnym już chudzie. Tu widzę jakiś błąd. Uuu, od znaku się odbiłem. Dobra, tego się nie spodziewałem. T J D, no to Jędrzejów na pewno. Przejeżdża się przez Jędrzejów, jadąc na, na Częstochowę. Faktycznie. I teraz tak, dotarliśmy do punktu. Ja mam paczuchę do dostarczenia. Jak rozumiem, ja ją muszę tutaj jeszcze przytrzymać. Tak, przytrzymaliśmy E i pieniądze dostaliśmy do banku. Te pieniądze za granie w grę też dostajemy do banku. Ale jakieś początkowe pieniądze mieliśmy przy sobie w portfelu. Taki dziwny, dziwne to trochę jest, szczerze. Bo przecież pieniądze prędzej tu powinniśmy dostać może do łapy. A jeżeli nie, no to po co w sumie jest to zbieranie pieniędzy do łapy? I czemu mi się pojazd wyłącza, no? Dobra. Wjeżdżamy na siedzibę firmy. <laughs> Dwa wjazdy. Te dwa wjazdy wyglądają jak na tym kiedyś. A mogę wziąć więcej roboty? Nie, mogę ją odłożyć. Eee, te dwa wjazdy przypominają mi stary... O! Oj, nie tak. Starą miejscówkę po prostu starego Ulenberg, Ulenberga, przepraszam. Ej, czemu ja za każdym razem jak przerzucam na ten bieg wsteczny, no czemu mi wyłącza silnik w ogóle w tym samochodzie? To jest e, automat w teorii, po części. No przecież sprzęgła tu nie mam jak nacisnąć, nie? Oho. To był chyba pojazd szambiary. Ciekawi mnie, gdzie tę szambiarę się w ogóle kupuje. Czy też się kupuje ją od razu w tym pierwszym sklepie, czy można sobie to tylko i wyłącznie kupić z pozycji pracownika szamba? To, to jest dobre pytanie. No i jak duża jest ta mapa, nie? To, to jest też pewnego rodzaju pytanko. Yy, tu możemy coś napisać, tak? Codes. A nie, to są kody jakieś. To jak on wziął i napisał do ludzi na serwerze jakby. Dobra, kolejne pięćset dostaliśmy. To niby spoko, że się pojawia, ale z drugiej strony rozleniwia przecież. Jeżeli my dostajemy czek co chwilę, to się w ogóle nie opłaca nic robić, mam wrażenie.
Dobra. No i próbujemy, próbujemy. Pojedziemy sobie dalej. Czemu on jest na drugim biegu? A, dobra, ten tryb yy, sprawia, że to nie ja zmieniam. Dobra, trochę te pobocza przetestowaliśmy. I teraz chyba w lewo. Tylko dlaczego jak ja zwalniam, to ten samochód całkowicie po prostu się wyłącza, no. To jest chyba moje największe pytanie na ten moment. Widzimy w ogóle, kto wszedł na serwer, kto wyszedł z serwera. To jest też ciekawa opcja. Dobra. Ile za paczuchę tutaj? dwa tysiące dwieście trzydzieści jeden. Oho. Czekajcie, policja przyjechała. Ciekawe, czego chcą. Czy coś, coś niedobrego zrobiłem, panie władzo? Halo? Dobra. Ja robię tak, będę udawał, że nie widziałem tej policji. W razie W. I teraz zrobimy sobie tak. O, jaki ekran w ogóle! Ekran dedówy. Dobra, szybciej będzie w ten sposób niż się wracać w ogóle. I teraz bierzemy sobie pracę. Bierzemy garaż, cyk. I w ogóle jak tylko dołączyliśmy do tej pracy, to, to kaskę dostaliśmy. Mam wrażenie, że to jakiś infinity glitch jest na, na kasę. Czemu on się wyłącza za każdym razem, no? Co jest nie tak z tym samochodem? Dobra, on biegi zmieni, nie? Dobra, biegi jakoś zmienia, żeby nie było. Na tej automatycznej skrzyni biegów w tym momencie. No ale próbujemy z kolejną paczką pojechać. Mamy już prawie dziesięć tysięcy. Więc to nie są złe pieniądze. Ciekawi mnie, czy ta policja faktycznie coś może zrobić, czy ona jest tylko na pokaz. Oho, oho. Ty chyba jadą za nami. Ale to jest policja tylko serwerowa, to ta policja co mi zrobi? Chyba nic mi nie zrobi ta policja, nie? Zwykła serwerowa. No, spróbujemy sobie uciec. O, żeż ty! Pięć tysięcy dostaliśmy mandatu! Od innej policji stojącej tymczasem. Ja P D, czy wszędzie musi być taka policja? Ile tych patroli tu jest? Już bez przesady z tą policją.
Jeden po, pod nas podjechał, drugi tutaj stał, odwalał jakiś szajs, trzeci w ogóle stał i po prostu nas trafił. Jak to tak? Dobra, a jest dwóch policjantów, czyli ten, co mnie strzelił jako fotoradar, to to jest chyba bot. Na to wychodzi. Dobra, goście. W ogóle właśnie, o! Widzowie, pytanie do was. Jak się czujecie z tym, że wakacje się zbliżają do, do końca? Kiedy w ogóle się zaczyna rok szkolny? Jakoś zaraz po pierwszym chyba, nie? Tak dosyć... Jakie tysiąc pięćset fotoradar? Znowu? Co to ma być w ogóle? Ile tych fotoradarów mają? Na autostradzie taki fotoradar? Co jest? Ja prawie całą kasę już straciłem. Dobra. Trzeba trzymać yy, tego, trzeba trzymać gaz, jeżeli robimy cokolwiek. Tak naprawdę trzeba trzymać gaz. I wtedy może nam auto nie zgaśnie faktycznie. Ciekawi mnie, ile my kasy dostaniemy za takie zlecenie. Żeby tutaj dojechać... Wow, jak poleciał. I się jeszcze rozbił tą strażą pożarną. Ale dziad jeden ze straży. Żeby tutaj dostarczyć pacz, paczkę, to ja dwa te... Yy, dwa mandaty dost... tysiąc osiemset piętnaście, to są chyba jakieś jaja. Za wcześniejszą paczkę ja zarobiłem dwa tysiące ponad, nie? Nie, no to są jaja, moi drodzy, to są jakieś jaja. Dobra, respimy się raz jeszcze. I w ten sposób spróbujemy ogarnąć jeszcze jakąś paczkę. Oby tym razem fajna była. No powiem wam, taki serwer na ten moment mam takie średnie uczucia co do tego serwera. Dużo rzeczy widać, że jakby ktoś miał pomysł kiedyś, ale... Ale ten pomysł się za bardzo na serwer nie przełożył. Dobra, tutaj jakieś dymy się dzieją. A my znowu chyba musimy wjechać na tę autostradę i pojechać dalej. No ale ta policja najgorsza jest, nie? Ta, ta pierwsza najgorsza. Bo mi tysiąc pięćset wyłożyli, w sensie pięć tysięcy mi wyłożyli. Zabrali. Ja sześć i pół tysiąca straciłem e, po prostu jadąc e, z tym wezwaniem. Jako taksi. Okej, nie tędy? No dobra, no to w drugą stronę na to wychodzi. Dobra, zawrotka.
Oho, jedzie straż, jedzie straż. Zjeżdżam na pobocze. Ale głośna jest ta straż pożarna, ty. To tak, żeby wszyscy, wszyscy usłyszeli na pewno, że ona jedzie. Dobra, jedziemy w drugą stronę. Na to wychodzi. Byle ci policjanci się do nas nie sapali znowu. Bo w teorii wcześniej im uciekłem, ale z drugiej strony mógłbym powiedzieć, że ja nie byłem ścigany. Nie dostałem żadnej informacji, że jestem poszukiwany i ścigany. Więc uznaję, że tak nie było po prostu. Dobra, tu się coś dzieje. A jak ja mam tam dojechać? A, bo to tu pewnie bliziutko już. Czekajcie, to tutaj są dymy jakieś. Jedziemy paczkę dostarczyć i, i pojedziemy sprawdzić te dymy. Dobra, paczka w to miejsce to jest, powiem wam... No, no i <laughs> widzicie to, w ogóle widzicie te różnice. Dojechałem w to miejsce, które jest bardzo blisko poprzedniej miejscówki. Zarobiłem dwa tysiące trzysta, a jechałem, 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 straciłem sześć tysięcy na mandatach i zarobiłem tysiąc osiemset. To jest fenomenalnie wielka różnica. A tu co oni robią w ogóle dalej? Co tu się przydarzyło, moi drodzy? Czemu mi ten silnik się wyłącza? Za każdym razem. Dobra, i teraz tak, wjedźmy sobie tutaj. Weźmy paczuchę. Tak cały czas próbuję się dowiedzieć, co, co ta policja w ogóle tu robi. Bo wygląda, jakby nic nie robili. Dobra, czy to znowu jest bliska paczka? Oby. W sumie te, te bliskie paczki są, wiecie, całkiem w porządku. Szczególnie, że możemy sobie pojechać na, na skos. Hej, bez kitu. I powiedzcie mi jeszcze, że dwa tysiące trzysta, no nie, no sobie jaja robicie jakieś. To ja mogę jechać z respa tutaj w trzydzieści sekund i zarobić dwa tysiące trzysta, a tam wcześniej jak jeździłem przez całą mapę, to ja tysiąc osiemset zarobiłem. To są jakieś jaja chyba. Ciekawe, jaką paczkę mi teraz wrzucą.
Dobra. Mamy paczkę i powiem wam co, do trzech razy sztuka? Czyżby? O nie, nie, muzyka, tylko nie muzyka, nie, nie muzyka, nie włączajcie muzyki, nie, nie, nie. No moi drodzy, także końcówka odcinka będzie bez muzyki, bo przyjechały sobie ziuty z muzyką włączoną. Ja to zawsze mówię i to jeszcze raz powtórzę, każdy serwer, który może, niech da opcję wyłączania tej muzyki dla innych ludzi. Nie każdy chce tego słuchać, a jeżeli przychodzą jacyś twórcy, którzy mogą coś nagrać z takiego serwera, to dla nich to jest po prostu już przegrana sprawa, nie? To to już nie, nie, nie ma co, nie, nie ma co. No dobra, moi drodzy, sprawdziliśmy sobie ten projekt. No powiem wam tak, dupy nie urywa. Nie jest też takim najgorszym projektem, aczkolwiek raczej z tej dolnej, dolnej połowy. Jeżeli macie jakieś fajne serwery, które byście chcieli, żebym sprawdził, dajcie znać, czy w komentarzu, czy na Discordzie. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, elo i cześć, siemanko.